Jak nie będzie elektrowni na węgiel, to po prostu nic z tego nie będzie, czyli wsadźcie sobie tą fotowoltaikę do komórki. Kwadrans Gospodarczy, kolejna odsłona energetyczna bardzo. I znowu z nami jest Michał Pielat, doradca energetyczny, bardzo energetyczny.
Dzień dobry.
Mieliśmy bardzo dużo fajnych, fajnych informacji, odzewu od Was i dlatego postanowiliśmy Michała zaprosić jeszcze raz. Zobaczcie sobie rolki, które mają dziesiątki, setki tysięcy odsłon. To nas skłoniło do tego, żeby ciągnąć temat dalej, bo chcemy Wam pomóc płacić mniejsze, mniejsze rachunki. Co przez ostatni tydzień się wydarzyło ciekawego, co może ku pokrzepieniu serc naszych styranych przedsiębiorców?
No niekorzystnie. Podniosł.
<laughs>
Niestety idzie zima, więc automatycznie ceny energii idą w górę.
Idą w górę, no właśnie.
Tak. Na szczęście widzimy tutaj wzrost mały, bo to jest tam złotówka dwa na cennikach jest podnoszona. Natomiast jest to zawsze te dwa złote więcej do megawata w przypadku zużycia stu megawatów rocznie, no to już mamy, jakby nie było, kwotę taką, którą moglibyśmy wykorzystać na coś innego.
dwieście trzysta złotych, jasne, pewnie. Flaszkę kupić na przykład soku jabłkowego oczywiście.
Tak.
No dobra. Właśnie idzie zima. Ja bym chciał z tobą porozmawiać o tej zimie, dlatego że w Polsce fotowoltaika jest tak powszechna, że wszędzie, gdzie nie pojedziemy, jest fotowoltaika. Ja widziałem na wychodku, gdzieś tam na szczerym polu jest fotowoltaika, chyba że sobie świeci tam, jak czytają gazetę. Byłem we Włoszech latem. Tam jest trochę więcej słońca jak u nas, prawda?
Dokładnie tak.
A fotowoltaiki trochę mniej.
Zdecydowanie mniej.
No właśnie, tak ze cztery razy mniej. Czym to jest spowodowane? Wytłumacz mi ten fenomen, że tu, gdzie jest w grudniu, nic nie świeci i jak nie będzie elektrowni na węgiel, to po prostu nic z tego nie będzie. Czyli wsadźcie sobie tą fotowoltaikę do komórki.
Ten produkt, z racji tego, że gdzieś w swoim życiu miałem do czynienia z firmą włoską w swojej karierze zawodowej, też mi jako, znaczy pracodawca.
Jako klient Włosi byli, tak? A, okej.
Tak, i więc gdzieś jakiś sentyment do tego kraju mam. Faktycznie też w wakacje byłem we Włoszech, zobaczyłem, że nie ma.
I?
Znaczy, jednego w jednym domu widziałem, to było na Sycylii, w jednym domu widziałem instalację, no i wieczorem przy okazji przełamania bariery językowej Zapytałem się, dlaczego tylko ten człowiek ma instalację.
Aha.
Okazało się, że nie jest ona popularna.
Dlaczego?
No nie potrafił tego powiedzieć.
No właśnie. Ja wam powiem zaraz, dlaczego jest popularna u nas.
Bardziej idę w kierunku, że oni chyba nie do końca znają jeszcze ten produkt, bo tak jak byli jego sąsiedzi z okolicy, to też oni nie, nie wiedzieli, tak? Nie są do końca przekonani. Tam też niestety te domy tam w rejonie, w którym ja byłem na Sycylii, są w słabej kondycji.
Tam nie... Ale tam z reguły gdzieś tam od Rzymu w dół nie ma centralnego ogrzewania nigdzie.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak.
A w Szwecji odwrotnie. W Szwecji grzeją drutem oporowym. Nie ma centralnego ogrzewania też, bo jest drut oporowy w podłodze.
Tak.
Już nawet nie pompy ciepła, bo się nie opłaca. I nawet w tych drogich, przepraszam, że wszedłem, ale nawet w drogich strefach, gdzie, gdzie ta energia jest prawie połowę, tylko połowę tańsza jak u nas, są specjalne taryfy na ogrzewanie i oni dostają specjalne ceny po to, żeby robić drut oporowy, bo to jest ekologiczne. Nie spawanie rur, nie plumbing, tylko po prostu drut oporowy. I teraz ja się ciebie łagodnie zapytam. Bardzo łagodnie, bo to może być polityczne również i nie wiem, policyjno-prokuratorskie. To nie jest tak, że jeżeli przez ostatnie lata dwanaście miliardów wydano na dotacje do fotowoltaiki w Polsce, to czy ta fotowoltaika, która została zbudowana, a pieniądze wyjechały do Chin z reguły, to ta moc, co została zainstalowana w fotowoltaice, można było wyłączyć elektrownie węglowe, bo w zimę nie potrzebujemy prądu?
Nie.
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 Czyli elektrownie muszą zostać, a fotowoltaika została zbudowana.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Czy to jest mądre?
Nie do końca. Natomiast sprawdzając zapotrzebowanie energetyczne kraju, to możemy sprawdzić na stronie p s e kropka p l. To jest strona Polskich Sieci.
Polskie sieci energetyczne, tak.
Dokładnie tak. Tam jest zapotrzebowanie w danym momencie, jakie mamy i z czego pochodzi ta energia. Ile jest z elektrowni.
Czyli możemy się dowiedzieć, to jest bardzo ważne.
Tak.
Zobaczcie opis, to co Michał powiedział przed chwilą. W opisie naszego podcastu tam jest link, tak? Może damy link, żeście widzieli, skąd bierze się energia.
Tak. Damy link. Damy link.
No i powiedz skąd.
Tak. Część bierze się z turbin wiatrowych, część z fotowoltaiki, ale lwia część niestety nadal z węgla. W nocy fajnie zobaczyć ten, tą mapę, bo wtedy automatycznie, wiadomo, fotowoltaika nie działa. I nie działa, aczkolwiek
Nie, nie działa w nocy? A jak światełkiem tam zaświeci zapalniczką? Nie?
powiem tak, z doświadczenia z klientami indywidualnymi Miałem nieraz pytania, że jakiś doradca powiedział, że ta instalacja będzie taka super, że ona nawet w nocy działa. I ciężko było to przebrnąć przez...
I ktoś, i ktoś to połknął.
Yy, znaczy nie dał się klient yy, zwieść, nie dał się tam yy, oszukać i wprowadzić w błąd, natomiast yy, wytłumaczyłem delikatnie, że to tak nie działa do końca.
No i to mnie przeraża, że są tacy dostawcy fotowoltaiki, którzy wygadują takie bzdury. To przecież to jest kryminał, to jest oszustwo, bo to jest wprowadzanie, to się nazywa, to się nazywa prawnie skłonienie kogoś do złego zadysponowania środkami.
No. Dokładnie tak. Dokładnie tak.
I to jest, i to jest, można za to iść siedzieć.
Tak, abstrahując od cen, które są klientom oferowane za instalację, za kwoty, że można naprawdę porządną instalację postawić i to taką, która nawet nie jest na potrzeby własne, tylko już tak mocno przewymiarowana.
Jeszcze sąsiad może się podłączyć.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak. Widziałem takie oferty, widziałem takie instalacje.
No dobrze, ale Michale, w związku z tym, że rozmawialiśmy o tym, że, że idzie zima i, i zimą jest tak, jak jest, to też nie jest... <clears throat> Wyprowadź mnie z błędu, bo ja patrzyłem na, na y, wiatry zimą, wiosną, jesienią. Faktycznie w tych okresach te wiatry są bardziej intensywne jak latem, ale czy one są na sto procent i zawsze?
Nie, właśnie tutaj też taka ciekawostka. Obecnie mamy dotację na Moja Elektrownia Wiatrowa. Tam można dostać dotację od trzydziestu do czterdziestu siedmiu tysięcy nawet. Fakt faktem instalacja jest dosyć droga i długo się zwraca. Nie jestem fanem na razie turbin wiatrowych, jako tako, tych przydomowych może tak, z racji tego, że nie wydaje mi się, żeby one produkowały tyle, ile, ile, ile faktycznie deklaruje producent.
Ale są mocno promowane.
Są mocno promowane, bo to jest jedyna dotacja obecnie z takich ciekawostek.
A, no właśnie, no właśnie.
Z takich ciekawostek. Jeżeli chodzi o klientów, to trafiają się klienci, którzy jakby opisują, że u nich wieje. Możemy sprawdzić to na różnych stronach internetowych, płatnych, niepłatnych, jak wygląda wiatr, ruch wiatru w danym rejonie. No i się okazuje, że ten wiatr jest, tylko że to jest porywy wiatru. A porywy wiatru nie będą raczej chętne do tego, żeby napędzić nam turbinę, a wiatr stały, który, na który właśnie zwracamy uwagę, jest mały, bo on jest średnio na poziomie trzech metrów.
Czyli,
Najwięcej on występuje w Kujawsko-Pomorskim, na Warmii i Mazurach, tam mamy faktycznie te pięć metrów, które gdzieś jest tym optymalnym.
no dobrze, w takim razie, jeżeli Mamy, jesteśmy na północy przecież bardzo i wiadomo, że listopad, grudzień, styczeń to nasłonecznienie, nawet gdyby było sto procent czasu, czyli nie ma chmur, tylko jest nasłonecznienie, to i tak ono jest e, połowę krótsze jak latem, a jeszcze słońce jest niżej, więc połowę mniejsza moc, czyli cztery razy mniej energii w najkorzystniejszym rozdaniu.
Dokładnie tak. Najrozsądniejszym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o obecne instalacje fotowoltaiczne, jeżeli są, to tylko te z magazynami energii. Odpowiednio dobrany magazyn do instalacji.
Ale nie zmagazynujemy energii na całą zimę,
Tak. Nie zmagazynujemy, ale z takich ciekawostek luty tego roku był bardzo słonecznym miesiącem, jak się okazuje. I do tej pory pamiętam klienta, którego, którego spotkałem i mówi: Michał, patrz, dzisiaj zużyłem dwa kilowatogodziny. Średnio w miesiącu zużywał pięćset kilowatów, obecnie zużywa w okolicach od dziewięćdziesięciu do stu dziesięciu miesięcznie.
bo instalacja mu napędziła.
Instalacja, dokładnie tak. Instalacja, dodatkowo zmagazynowanie tej energii.
Czy takie instalacje mogą zabezpieczyć przemysł? Szczerze.
Szczerze, w okresie zimowym nie.
No właśnie, czyli w dalszym ciągu fotowoltaika będzie, a będziemy musieli zbudować elektrownie stabilne.
Tak, tak.
No to znowu się zapytam, jaki sens? Drodzy słuchacze, obiecałem wam powiedzieć, jak to jest naprawdę, ale boję się, że mnie ktoś przejedzie na pasach, więc powiem wam, że na pewno nie, to nie jest tak, że politycy biorą łapówy, że politycy wymyślili, no bo też nie mogę powiedzieć, że są idiotami, bo przecież nie są idiotami, nie? Robią to z premedytacją i jest to przemyślane. Kupują nam w Chinach przez ostatnie pięć lat wydano dwanaście miliardów złotych na dotacje do fotowoltaiki. Czyli komu się to opłaca, skoro i tak trzeba zbudować stabilne źródła energii w postaci elektrowni atomowych, wodnych czy, czy takich yy, yy, elektrowni po prostu węglowych. No to po jasną cholerę to się robi. Przepraszam, ale <laughs> nie mogę inaczej się zapytać, bo dlaczego Szwedzi nie chcą robić wiatraków? Znaczy tam sporadycznie są, ale nie robią tego tak masowo jak my i dlaczego nie robią takiej fotowoltaiki jak my? Tylko uparli się, że mają wszystko na wodzie i mają jeszcze taką głupią taryfę, że potrafią ujemne ceny mieć w weekend. Dlaczego oni to robią?
Duży zasób wód.
Wodogłowie mają.
No i też jakby zrozumieli, że lepiej jest korzystać z czegoś, co działa dwa cztery na dobę.
Cztery tygodnie temu możecie zobaczyć w kwadransie gospodarczym. W opisie mamy jedną z pierwszych elektrowni wodnych szwedzkich. To jest z początku zeszłego wieku, chyba z tysiąc dziewięćset piątego roku, gdzie w latach pięćdziesiątych zostały wymienione tylko i wyłącznie generatory, a wszystko ma ponad sto lat, kręci prąd dwadzieścia cztery na dobę i takich elektrowni oni mają, które mają powyżej pięćdziesięciu lat, mają dziesiątki, bo tam już wtedy pomyśleli o tym, że to ma sens i dlatego ten prąd jest taki tani. A tutaj wszystko jest postawione na głowie i to mnie martwi po prostu. To mnie martwi, że jest postawione na głowie.
Tak, i dodatkowo infrastruktura, którą poruszaliśmy poprzednio, która nie jest dostosowana do tego, żeby przesyłać taką energię. Już hmm. abstrahując, że nie mamy magazynów, żeby ją ewentualnie gdzieś składować.
Jak można ma- magazynować tanio energię elektryczną? Tanio.
Magazynować?
W Ameryce, w Kalifornii jest pełno stacji, na pustyni stoją stacje, jest fotowoltaika, bo to tam ma sens. I to jest na koszt Tesli, bo właściciele Tesli w Ameryce mogą za darmo korzystać ze stacji, no ale u nas to nie przejdzie.
Mhm. Nie. Najpierw musimy zmienić infrastrukturę, później ewentualnie zacząć się zastanawiać, co możemy zrobić, żeby ten prąd był tani.
No więc ja bym poprosił wszystkich, żeby zapytali się swoich znajomych polityków, na których głosowali, no bo głosowaliście przecież na kogoś. Dlaczego w Polsce za te dwanaście miliardów złotych nie zbudowano elektrowni atomowej, nie zbudowano elektrowni wodnych, bo nic nowego poza prywatnymi. Teraz na Dunajcu oddano elektrownię, która ma dwa megawaty, a mogła mieć pięć megawatów, tylko nikt nie chciał zgodzić się na dotacje. No bo te dotacje poszły na fotowoltaikę, która w zimę nie działa, a na tym Dunajcu w zimę by działała.
Mhm. Mhm.
To po co robić ten prąd zimą, jak można go nie robić i dać na fotowoltaikę? Jeszcze raz wam powtarzam, zastanówcie się, dlaczego ustawodawca robi takie ustawy, dlaczego Bank Gospodarstwa Krajowego daje dotacje, kto jest uprzywilejowany w tych dotacjach, bo są takie firmy, które robią setki milionów obrotu i stawiają te elektrownie wszystkie słoneczne, które nie działają, zwłaszcza teraz zimą. Kto i dlaczego to robi, a nie robi takich elektrowni, które zapewnią tani prąd dla przemysłu, bo zaraz będziemy skansenem, bo nic nie będzie się opłacało.
Znaczy, trzeba mieć na uwadze najważniejsze, że ceny tego prądu przekładają się na to, na koszty całego życia.
No właśnie.
Produktów w sklepach, weźmy przykład nabiału, tak? Przed świętami wielkanocnymi ceny po prostu masła by wystrzeliły w górę tak, że tu yy, krążyły obrazki w internecie, że teraz na komunię to się masło daje, a nie tam jakieś <laughs> złoto. Yy, I te promocje kup trzy, kup sześć, kup osiem, kup dziesięć w, w cenie po pięć złotych. Tylko z czego te, to wynika? To jest ze świadomości tych przedsiębiorców, głównie gospodarstw rolnych, które nie do końca są przekonane do tego, że można płacić tą energię tanio, tak? Mamy koszty prowadzenia gospodarstwa, koszty energii elektrycznej na poziomie sześćdziesięciu tysięcy miesięcznie, gdzie kwota ta może wynosić, to co wspominałem ostatnio, piętnaście tysięcy złotych. I to przekonanie takiego rolnika, który jakby jest dziada pradziada, jest dosyć ciężkie. Jest dosyć ciężkie. A mamy spółki Skarbu Państwa, mamy prywatnych sprzedawców energii elektrycznej, których jest wiele w Polsce, którzy naprawdę mają niera-, niekiedy większe kapitały zakładowe niż spółki Skarbu Państwa.
Moi drodzy, musimy już kończyć, niestety, bo to kwadrans jest. Naszym gościem był, chyba to już taka tradycja, Michał Pielat, doradca energetyczny.
Dziękuję.
Piszcie do nas, zobaczcie, ile, ile rolek jest i ile żeście oglądali to wszystko. W naszych opisach jest mail do nas. My będziemy te maile przekazywać do Michała i on będzie wam tłumaczył, dlaczego i czy w waszym przypadku to ma sens. Jesteśmy dla was. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.